Seven billion stories and counting.
Tu Radio S B S. Nadajemy audycję w języku polskim. Z Warszawy przenosimy się w Góry Śnieżne. Oskar Kantor opowiada Andrzejowi Lubienieckiemu, jak tydzień temu odbyła się uroczystość turystyczno-sportowa.
Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, pola, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń. Pięknych dziewcząt jest niemało, lecz najwięcej w Ukrainie. Tam me serce pozostało przy kochanej mej dziewczynie. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, pola, doły. Dzwoń,
Tydzień temu u podnóża Góry Kościuszki odbyły się trzy imprezy sportowe. Zresztą o imprezach tych rozmawialiśmy już z panem Oscarem Kantorem. W każdym razie imprezy się zakończyły wielkim sukcesem. Witamy cię, Oskar, na antenie Radia S B S ponownie.
Witam, dzień dobry.
Oskar, powiedz nam, jak się udało, bo mówiłeś ze szczytu, że były strasznie niskie temperatury, ale może rozpocznijmy od początku. Ile osób wzięło udział w całej imprezie?
W całej imprezie myślę, że wzięło ponad setka osób. Mieliśmy dziesięciu biegaczy w Kościuszko Run, mieliśmy um, dziesięciu rowerzystów. Podejrzewam, że podchodziło z dwóch stron, czyli od Strefbo, od Charlotte Pass jakieś osiemdziesiąt osób, może troszkę więcej, nie znam dokładnie liczby, nie chcę tutaj strzelać, ale na pewno było ponad sto w sumie. No i nasza mała grupka y, najwytrwalszych, która przechodziła trasą Strzeleckiego przez dwa i pół dnia, czyli były to trzy osoby.
Może zacznijmy od twojej grupy, bo dzwoniłeś do nas zaraz po nocy, bardzo mroźnej nocy.
No szczerze mówiąc, myślałem, że będzie o wiele łatwiej. Nie podejrzewałem tego, że przez liczne pożary buszu i przez duże opady deszczu tak szybko mogą te krzaki rosnąć i rosnąć. Szczerze mówiąc, ostatnim razem jak przechodziłem tą trasą w tamtym roku, były gdzieś dwumetrowe, na dzień dzisiejszy są trzymetrowe i tutaj apeluję do, do parków narodowych, że myślę, że to jest ostatni gwizdek, ostatnia deska ratunku, żeby coś zrobić z tą trasą, ponieważ szczerze mówiąc w przyszłym roku już nie ma możliwości poprowadzić kolejnej grupy, bo będą, podejrzewam, czterometrowe te krzaki i coraz będzie trudniej.
Mhm.
Generalnie są bardzo zarośnięte, bardzo um, blisko koło siebie i, i trudno jest się poruszać nawet dwa czy trzy kilometry na godzinę, więc, więc jest to naprawdę duże uciążenie, ale mam dobry, dobre wieści od Canberra Hiking Club, która y, jakby nam pomoże w przekonaniu Parków Narodowych Kościuszko, że być może warto tą trasę otworzyć dla, dla większej grupy ludzi.
Czyli po prostu jest nagła potrzeba oczyszczenia tej trasy, tak?
Tak, ja myślę, że w przeciągu, nie wiem, tygodnia, może dwóch tygodni, jeśli by się zebrała grupa ludzi, wolontariuszy plus dwóch, trzech rangerów z Parku Narodowego, to potrafiłaby to wyczyścić i, i co najważniejsze, umieścić nowe znaki, ponieważ stare już są zarośnięte i szczerze mówiąc są odcinki na trasie, gdzie przez dwa trzy kilometry, nie mając kompasu, szczerze mówiąc nie wiadomo za bardzo gdzie się udawać. Wiadomo, Podstawą w wspinaczce jest to, aby kierować się do góry, ale to, to jest tylko dla ludzi zaawansowanych, a, a amatorzy mogą się bardzo, bardzo łatwo pogubić.
Mhm. Z twojej relacji z ubiegłego tygodnia, którą nagrałeś dla nas, wynikało, że no, nocowaliście w bardzo trudnych warunkach, było wyjątkowo zimno.
Ale udało się wszystko i następnym problemem znowu było rozpalenie ognia, ponieważ po dwóch, trzech godzinach, kiedy deszcz przestał padać, chcieliśmy się troszeczkę ogrzać, jednak całe drzewo wokół było mokre, więc postanowiliśmy zrywać kawałki drewna z wysokości dwóch, trzech metrów, które z konarów, które zrywaliśmy przy pomocy liny, jakoś nam się to udało, no ale dalej brakowało nam takiej rozpałki, więc z pomocą przyszedł nam nóż survivalowy.
Mhm.
Jest bardzo łatwy w obsłudze i generalnie polega na tym, aby potrzeć stal o, o taki specjalny materiał, który nazywa się ferrocerium. To jest taka mieszanka wielu metali, między innymi żelaza, lantinu i, i magnezu. Przez potarcie powstaje iskra o bardzo wysokiej temperaturze, czyli tysiąc trzysta pięćdziesiąt stopni, co w zupełności wystarcza na rozpalenie. I tak szczerze mówiąc, po gdzieś po godzinie osuszania drzewa, ponieważ obłożyliśmy całe ma-, ma-, malutkie ognisko wokół wielkimi konarami, które się obsuszały i, i tak właśnie powstało duże ognisko.
Mogliście się wreszcie ogrzeć.
Dokładnie, to nam dużo pomogło. Szczerze mówiąc, bez tego nie wiem, byłoby o wiele ciężej. W drugi dzień naszej wyprawy mieliśmy taką ciekawą przygodę, ponieważ okazało się, że nadchodzi znowu kolejna burza i kieruje się dokładnie, dokładnie w naszą stronę, czyli na południowy zachód. I, i w sumie mieliśmy tylko dwa wyjścia. Jedno, jedno, czyli mogliśmy rozbić obóz gdzieś w krzakach trzymetrowych na sześćdziesięcioprocentowej pochylni, albo po prostu mogliśmy uciekać przed deszczem, czyli kierować się w, drugą, kierun-, w drugim kierunku od Góry Kościuszki. Wybraliśmy to drugie rozwiązanie, więc wiedzieliśmy od razu, że będziemy już spóźnieni na, na samym szczycie parę godzin, ale jakoś nie przeszkadzało nam to i uciekając przez cały dzień, w sumie na koniec dnia okazało się, że wylądowaliśmy i tak dwieście trzysta metrów od głównego szlaku strzeleckiego, więc nie była to za duża pomyłka. Ciekawą nocą była druga noc, ponieważ um, spaliśmy nie w namiotach, ponieważ nie było za bardzo opcji, gdzie te namioty rozbić, więc spaliśmy w jaskini. To było takie dla mnie nowe doświadczenie, ponieważ zawsze oglądając filmy przyrodnicze czy survivalowe, wydawało się, że to takie będzie łatwe, jednak spanie na, na kamieniu nie jest zbyt przyjemnym i, i, i jest szczerze mówiąc bardzo uciążliwe, ale wykorzystaliśmy stare metody aborygeńskie, czyli za łóżka zrobiliśmy, z łóżka zrobiliśmy sobie z mchu i z liści, czyli było troszkę, troszkę łatwiej, ale, ale było jednak bardzo twardo. Mieliśmy też ognisko w jaskini. Jaskinia była, była świetnia, świetna, ponieważ miała dwa wyjścia i, i była taką świetną, świetnym kominem w sumie i było problemu, że możemy się zadusić dymem, więc ogień paliśmy przez całą noc. I tutaj powiem, przyznam się bez bicia, że po raz pierwszy spróbowałem ciem, które aborygeni od dziesiątków tysięcy lat jedzą i to jest świetny materiał, to jest kaloryczny i świetny materiał białka. Szczerze mówiąc, te ćmy nie wyglądają zbyt apetycznie, ale przy odpowiednim przygotowaniu smakują jak masło orzechowe. Bardzo łatwo je przyrządzić, po prostu wystarczy położyć kawałek kamienia, który rozgrzeje się koło ogniska i tą ćmę usmażyć jak na barbecue. No wiadomo, należy odciąć głowę i, i nogi, skrzydełka, czyli zostaje sam tułów Nie wygląda to apetycznie, ale uwierzcie mi naprawdę, że jest bardzo, bardzo smaczne i jedna ćma ma gdzieś około sześćdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu kalorii i to jest dosyć dużo.
Ilu uczestników wjechało rowerami na szczyt?
Dziesięciu. Tutaj trzeba bardzo pogratulować firmie Boomerang Polski, który transmitował całą imprezę na żywo, również z gór.
Mhm.
Um, i, i, i oni jechali, jechał um, w tej grupie Krzysztof Bajkowski i Jarek Ławoński.
Po wejściu na szczyt, tam na szczycie odśpiewane zostały hymny narodowe, tak?
Tak, dokładnie.
I co się później działo?
Później były dwa przemówienia oficjalne. Przemówił pan konsul R P Daniel Groman i przedstawiciel Rady Naczelnej Polonii Australijskiej Włodzimierz Wnuk.
Jest mi ogromnie miło być tutaj z Państwem na tym kolejnym wydarzeniu poświęconym postaci naszego wielkiego patrioty, bohatera Tadeusza Kościuszki, na tej górze nazwanej jego imieniem, i tym, tym większą radością napawa to, że społeczność polska w Australii docenia to, że, że mamy tę nazwę. Oczywiście dzięki temu, że Paweł Edmund Strzelecki nazwał tę górę sto siedemdziesiąt dwa lata temu właśnie tym wielkim imieniem Kościuszki. I że społeczność docenia to, że gromadzi się tutaj, urządza różnego rodzaju wydarzenia służące właśnie promocji tej, tej postaci, tych naszych wielkich, obu właściwie postaci Strzeleckiego również, i że staram się to propagować i jednocześnie nie tylko działać na rzecz tego promocji tych, tych, tych postaci w pewnym sensie Polski, ale również na rzecz tego wspólnego życia społecznego, jakie, jakie polska społeczność tutaj prowadzi. I chciałem tutaj serdecznie podziękować organizatorom i życzyć Państwu kolejnych udanych imprez tutaj i z nadzieją, że jeszcze się tutaj spotkamy również w kolejnych latach.
No i później wszyscy po godzinie spotkania udali się do Jindabyne, gdzie mieliśmy świetny koncert, który przygotowała Paulina Keynes z Sylwestrem Kładeckim. Było też rozdanie medali. Medale wręczył dla zwycięzców trzeciego już z rzędu biegu na Kościuszkę zastępca mera w Jindabyne. Tak, było troszkę tańca, było dużo śpiewu. Mieliśmy również świetne barbecue, które przygotował Zbyszek Słomowski wraz z żoną Krysią. Na-, ustawił się w parku naprzeciwko pomnika Strzeleckiego.
Mhm.
Również chciałem mu przy okazji podziękować. Myślę, że, była to na, że to był nasz taki mały symbol polskości. Polskie kiełbaski, bigos, pączki, kawa, herbata. Więc wszyscy zadowoleni po paru godzinach słuchania koncertu wrócili do Sydney. Australijczycy lubią, jak my się tak, że tak powiem, panoszymy na, na tym szczycie i dlatego staramy się bardziej ich do współpracy przyciągnąć i myślę, że nam się udaje. Mieliśmy gdzieś około trzydziestu au-, australijskich gości, którzy byli bardzo zadowoleni.
Mhm.
I, i generalnie no nie chcemy, nie chcemy się utożsamiać, że to jest tylko i wyłącznie polska impreza. To jest po prostu impreza australijska, którą, a organizują, którą organizuje Polonia Australijska.
Rozumiem. W przyszłym roku po raz czwarty spotkacie się tam u podnóża?
Oczywiście tak, nie, nie znam dokładnie daty na dzień dzisiejszy, ale już przy okazji zapraszam. Być może to będzie bliżej zdobycia góry przez Edmunda Strzeleckiego, czyli dwunastego marca. Nie wiem dokładnie jeszcze, ale niedługo Wszystko będzie wiadomo.
W takim razie do usłyszenia, do następnego zakończenia lata w Jindabyne. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Again, I still remember your smile and gentle touch. Always.
Oskar chciał bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy pomogli mu w realizacji tego przedsięwzięcia.
Chciałbym podziękować wszystkim osobom i organizacjom, które były zaangażowane w całą naszą imprezę, czyli National Geographic Polska, Boomerang Polski, Puls Polonii, Ekspres Wieczorny i Polska Australia. Podziękowania również dla mediów z Polski, Tramposfera, Góry Online i Magazyn Górski. Wielkie dzięki również dla Yes Copernicus, czyli Wojtek Wawrzyński i Janusz Nawrocki, którzy razem zorganizowali autobus z Sydney oraz nocleg dla większości uczestników imprezy. Ukłony dla koła miłośników wycieczek, czyli Darek Plus. Darek przyciągnął dużą grupę ludzi z Sydney, gitary i akordeony, na których przygrywali na szczycie Kościuszki. Koniecznie muszę też podziękować panu konsulowi Danielowi Gromanowi i przedstawicielowi Rady Naczelnej Polonii Australijskiej Włodzimierzowi Wnukowi, którzy wdrapali się na sam szczyt, gdzie wygłosili swoje oficjalne przemówienia. Obydwaj podziękowali również organizatorom i uczestnikom całej zabawy. Kolejne podziękowania są dla Zbyszka Słomowskiego oraz jego żony Krysi, którzy przygotowali bogaty poczęstunek, przygotowali wielkie barbecue z polskimi kiełbaskami, bigos, ciasto, kawę i herbatę. Chciałbym też podziękować Paulinie Kane i Sylwestrowi Gładeckiemu za wspaniały występ na zakończenie naszej imprezy oraz naszemu głównemu sponsorowi wyprawy trasą Strzeleckiego, firmie Pollard Group P T Y Limited. Ale największe podziękowania kieruję dla uczestników całego wydarzenia, bez których ta impreza nie byłaby tak wesoła i tak udana. Wielkie dzięki. Przepraszam, jeżeli nie wymieniłem wszystkich naszych przyjaciół, ale jest ich tak dużo, że łatwo się pogubić. Do zobaczenia w przyszłym roku.